Warto wspomnieć o naszych asystentach edukacji romskiej.
Jak najbardziej, tak, oczywiście. Myślę, że to jest, wiesz co, trafione w ogóle w dziesiątkę. To jest y, y, pomysł w ogóle, wiesz, stworzenia y, tego zawodu, to był naprawdę strzał w dziesiątkę i myślę, że sami Romowie, wiesz, to było najlepsze w tym wszystkim, że sami Romowie są asystentami edukacji romskiej. Tak naprawdę, wiesz, jesteś asystentem edukacji romskiej, znasz kulturę, znasz wartości tych, tej kultury, wiesz, jakie są wyzwania, wiesz, w jaki sposób trzeba pomagać dzieciakom.
Tak, to jest bardzo ważne, a przede wszystkim zobacz, jak to już prestiżowe się stało w stosunku do wykonywania zawodów.
Tak.
No bo tak jak sama wiesz, przecież i u nas są prestiżowe zawody, które są, różnią się od społeczeństwa większościowego. No pamiętasz, jak robimy nasze szkolenia, to bardzo często padają różnego typu zawody, jakie są prestiżowe w społeczeństwie większościowym.
Mhm.
To jest lekarz, to jest prawnik, to jest profesor, prawda, i tak dalej.
Tak.
No a u nas zupełnie inne rzeczy. No u nas przecież wiesz doskonale, są niektóre z tych zawodów prestiżowych w Polsce są zawodami zakazanymi, tak jak na przykład lekarz, prawda, czy prawnik, czy, czy, czy wszystkie, wszystkie takie związane z prawniczymi, z instytucjami zawody, a u nas jest na przykład handlowiec, biznesmen bardzo, bardzo prestiżowy.
Mhm. Tak, tak. Tak, to jest po prostu numer jeden, wiesz, czasami mam wrażenie, że zmieniamy w ogóle trzysta sześćdziesiąt stopni, wiesz, postrzeganie, jeżeli chodzi o zawody, wiesz, i to, czym się w ogóle, wiesz, specjaliz- w, w czym się specjalizują Romowie, tak? I co jest dla nich ważne. Oczywiście nikt sobie, wiesz, nie zdaje sprawy, że to też z historii wynika i zeszłości historyczne, wiesz, które były, towarzyszyły, wiesz, przy tej drodze funkcjonowania społeczności romskiej, jak miała duży wpływ i wciąż ma tak naprawdę.
Tak, no pełna zgoda. No, historia ma decydujący wpływ tak naprawdę, jakimi jesteśmy osobami. No i tutaj trzeba podkreślić, że my jako Romowie nigdy nie mieliśmy szansy, czy to na odpowiednią edukację, czy też na ustatkowanie się na jednym, na jednym miejscu.
Mhm.
No ja się bardzo cieszę, że teraz ten nasz głos jest słyszalny.